Witam przedstawicieli Komisji Przetargowej. Otwarcie ofert w sytuacji zagrożenia epidemicznego odbywa się w formie transmisji online. Dostęp w w w kropka grodziczno kropka p l, zakładka aktualności. Komisja Przetargowa do przygotowania i przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego oraz dokonania oceny złożonych ofert i wyboru najkorzystniejszej oferty na świadczenie usług transportowych została powołana zarządzeniem numer siedemdziesiąt dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia Wójta Gminy Grodziczno z dnia czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Zmiana zarządzenia, zarządzenie numer osiemdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia Wójta Gminy Grodziczno z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku w składzie: przewodnicząca komisji pani Anna Łożyńska, nieobecna, zastępca przewodniczącej komisji pan Tomasz Poniewski, sekretarz komisji pani Benedykta Napierska, członek komisji pan Leszek Klejna. Tryb postępowania: przetarg nieograniczony. Ogłoszenie o zamówieniu zostało ogłoszone na naszej stronie internetowej oraz w Biuletynie Zamówień Publicznych. Przedmiot zamówienia został podzielony na pięć części. Dopuszczono składanie ofert częściowych. Dla przedmiotu zamówienia przyjęto stawkę pięć przecinek trzydzieści pięć złotego brutto za jeden kilometr. Środki finansowe na realizację zamówienia są zabezpieczone w budżecie gminy w wysokości. Numer części jeden. Zamówienie podstawowe trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście cztery złote osiemdziesiąt groszy. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent czterdzieści siedem tysięcy zero czterdzieści pięć złotych siedemdziesiąt sześć groszy. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset sześć złotych sześćdziesiąt groszy. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent sześćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Razem zamówienie podstawowe dziewięćdziesiąt trzy tysiące sto jedenaście złotych czterdzieści groszy. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent sto jedenaście tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote i sześćdziesiąt osiem groszy. Numer części dwa. Zamówienie podstawowe czterdzieści osiem tysięcy w dwa tysiące dwudziestym roku czterdzieści osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa złote. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent pięćset osiemdziesiąt, pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych czterdzieści groszy. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sześćdziesiąt siedem tysięcy osiemdziesiąt dziewięć złotych. Zamówienie uzupełniające osiemdziesiąt tysięcy pięćset sześć złotych osiemdziesiąt groszy. Razem sto piętnaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt jeden złotych. Zamówienie Uzupełniające dwadzieścia procent sto trzydzieści dziewięć tysięcy pięćdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia groszy. Numer części trzecia, rok dwa tysiące dwudziesty, zamówienie podstawowe trzydzieści osiem tysięcy pięćdziesiąt cztery złote i dwa grosze, zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent czterdzieści pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt dwa grosze. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta siedemnaście złotych sześćdziesiąt pięć <coughs> przepraszam, sześćdziesiąt pięć groszy. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt jeden złotych osiemnaście groszy. Razem zamówienie podstawowe dziewięćdziesiąt tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden złotych sześćdziesiąt siedem groszy. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent sto osiem tysięcy czterysta czterdzieści sześć złotych. Numer części, część czwarta, rok dwa tysiące dwudziesty, podzielone na dwie części. Pierwsza część czterdzieści jeden tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt osiem groszy. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent pięćdziesiąt tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt dwa grosze. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zamówienie podstawowe pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset osiem złotych trzydzieści jeden groszy. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy. Druga część tej, tego zamówienia, rok dwa tysiące dwudziesty, zamówienie podstawowe osiemnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt siedem złotych trzydzieści jeden groszy. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, zamówienie podstawowe dwadzieścia pięć tysięcy osiemset czterdzieści sześć złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze. Zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent trzydzieści jeden tysięcy szesnaście złotych i trzydzieści groszy. Łącznie y, zamówienie podstawowe sto czterdzieści cztery tysiące trzysta dwadzieścia dwa złote i sześćdziesiąt siedem groszy. Zamówienie uzupełniające sto siedemdziesiąt trzy tysiące sto osiemdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia jeden groszy. Część piąta, rok dwa tysiące dwudziesty, zamówienie podstawowe czternaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt złotych, zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent siedemnaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć złotych. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, zamówienie podstawowe dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych, zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote, co daje łącznie zamówienie podstawowe czterdzieści cztery tysiące dziewięćset czterdzieści złotych, zamówienie uzupełniające dwadzieścia procent pięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia osiem złotych.
Zamkniętą kopertę zawierającą ofertę należało złożyć w terminie do dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku do godziny dziesiątej trzydzieści w siedzibie Urzędu Gminy w sekretariacie w pokój numer dwanaście. W terminie wpłynęły trzy oferty. Po terminie wpłynęło zero ofert. Przewodniczący komisji sprawdził, że oferty nie zostały uszkodzone lub otwarte. Za moment nastąpi otwarcie ofert. Oferta numer jeden. Oferta na świadczenie usług transportowych złożona przez firmę Przewozy Krajowe i Zagraniczne Osób Spółka Cywilna Czaplicka Czaplicki, ulica Małkowska sto osiem zero sześć trzysta Przasnysz. Oferta dotyczy części numer jeden przedmiotu zamówienia. Za jeden kilometr przedmiotu zamówienia cena netto cztery osiemdziesiąt pięć złotych. Podatek V A T w wysokości osiem procent trzydzieści dziewięć groszy, cena brutto pięć złotych dwadzieścia cztery grosze. Wartość brutto ogółem oferty dotyczącej części pierwszej to pięć dwadzieścia cztery złote za kilometr razy siedemnaście tysięcy czterysta cztery kilometry, co daje nam kwotę dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Cena przestawienia na zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut. Oferta dotyczy części numer dwa przedmiotu zamówienia. Za jeden kilometr przedmiotu zamówienia cena netto cztery siedemdziesiąt pięć złotych, podatek V A T w wysokości osiem procent w kwocie trzydziestu ośmiu groszy, cena brutto pięć złotych trzynaście groszy. Wartość brutto ogółem oferty dotyczy, dotyczącej części drugiej pięć złotych trzynaście groszy za kilometr razy dwadzieścia jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt kilometrów daje nam kwotę sto jedenaście tysięcy sto piętnaście złotych i osiemdziesięciu groszy.
Czas przedstawienia, podstawienia zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut. Oferta dotyczy części trzeciej numer, przedmiotu zamówienia. Za jeden kilometr przedmiotu zamówienia cena netto pięć złotych trzydzieści pięć groszy, podatek V A T w wysokości ośmiu procent w kwocie czterdziestu trzech groszy, cena brutto pięć złotych siedemdziesiąt osiem groszy. Wartość brutto ogółem oferty dotyczącej części trzeciej pięć przecinek siedemdziesiąt osiem złotego za kilometr razy szesnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt jeden przecinek dziewięć kilometra daje nam kwotę dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset trzydzieści pięć złotych i osiemnaście groszy. Czas podstawienia zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut. Oferta dotyczy części numer cztery przedmiotu zamówienia. Za jeden kilometr przedmiotu zamówienia cena netto pięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, podatek V A T w wysokości ośmiu procent w kwocie czterdziestu siedmiu groszy, cena brutto sześć złotych trzydzieści siedem groszy. Wartość brutto ogółem oferty dotyczącej części czwartej sześć przecinek trzydzieści siedem złotych za kilometr razy dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć przecinek dwa kilometra daje nam kwotę sto siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset trzydzieści osiem złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Czas podstawienia zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut. Na część piątą przedmiotu zamówienia oferta nie została złożona. Wykonano zamówienie publiczne w terminie od dnia pierwszego września dwa tysiące dwudziestego do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oferta numer dwa złożona trzydziestego lipca o godzinie ósmej zero pięć przez Spółdzielnię Kółek Rolniczych w Grodzicznie z siedzibą w Mrocznie.
Oferta dotyczy części pierwszej numer jeden przedmiotu zamówienia. Za jeden kilometr przedmiotu zamówienia cena netto cztery pięćdziesiąt, podatek V A T w wysokości osiem procent trzydzieści sześć groszy, cena brutto cztery złote osiemdziesiąt sześć groszy za kilometr. Wartość brutto ogółem oferty dotyczącej części pierwszej cztery osiemdziesiąt sześć złotego za kilometr razy siedemnaście tysięcy czterysta cztery kilometry daje nam kwotę osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt trzy złote i czterdzieści cztery grosze. Czas podstawienia zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut. Oferta dotyczy części numer dwa przedmiotu zamówienia. Cena za kilometr przedmiotu zamówienia netto cztery złote pięćdziesiąt groszy, podatek V A T w wysokości osiem procent w kwocie trzydziestu sześciu groszy. Wartość brutto cztery złote osiemdziesiąt sześć groszy za kilometr. Wartość brutto ogółem oferty dotyczącej części drugiej cztery osiemdziesiąt sześć złotego za kilometr razy dwadzieścia jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt kilometrów daje nam kwotę sto pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt groszy. Czas podstawienia zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut. Oferta dotyczą, dotyczy części numer trzy przedmiotu zamówienia. Za jeden kilometr przedmiotu zamówienia cena netto pięć złotych siedemdziesiąt groszy, podatek V A T w wysokości osiem procent w kwocie czterdziestu sześciu groszy, cena brutto sześć złotych szesnaście groszy za kilometr. Wartość brutto ogółem oferty dotyczącej części trzeciej sto cztery tysiące pięćdziesiąt cztery złote i dziesięć groszy. Czas podstawienia zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut. Na ofertę dotyczącą części czwartej nie złożono oferty. Oferta dotycząca części piątej przedmiotu zamówienia. Cena za jeden kilometr netto sześć złotych, podatek V A T w wysokości osiem procent, kwota czterdzieści osiem groszy, cena brutto sześć złotych czterdzieści osiem groszy za kilometr, wartość brutto ogółem oferty dotyczącej części piątej pięćdziesiąt cztery tysiące czterysta trzydzieści dwa złote. Czas podstawienia zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut.
Oferta numer trzy firmy Transbet, Beata Grądzewska, Mroczno sześćdziesiąt dwa, trzynaście trzysta dwadzieścia cztery Grodziczno. Została złożona trzydziestego lipca o godzinie dziesiątej zero osiem. Na część pierwszą nie została złożona oferta, na część drugą również nie została złożona oferta, część trzecia podobnie została niezłożona, część czwarta przedmiotu zamówienia. Kwota za jeden kilometr netto pięć złotych, podatek V A T w wysokości osiem procent czterdzieści groszy, kwota brutto pięć złotych czterdzieści groszy, wartość brutto ogółem oferty dotyczącej części czwartej yy, daje nam kwotę sto czterdzieści pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt jeden złotych i czterdzieści osiem groszy. Czas podstawienia zastępczego pojazdu w przypadku awarii środka transportu trzydzieści minut. Część piąta nie dotyczy, nie została złożona. Dziękuję bardzo za udział przedstawicielom Komisji Przetargowej. Od tej pory komisja pracuje we własnym gronie. Dziękuję bardzo.